Siemanko w pierwszym odcinku, gdzie właśnie stworzyłem nowy kanał. No i my tutaj będziemy nagrywać różne filmiki. No więc chciałem się przywitać. Cześć. Jestem nowy. Aj kurde. Będę wrzucał filmiki co tydzień. No i wiecie, zrobiłem tylko taki krótki filmik na powitanie mojego kanału. Więc dziękuję za oglądanie i cześć. Żartowałem. Ha, to cześć.